Edukacja zdrowotna będzie na razie nieobowiązkowa, ale dziecko trzeba z przedmiotu wypisać. Z opublikowanego przez MEN rozporządzenia wynika, że istnieje domniemanie uczestnictwa dziecka w przedmiocie wzbudzającym kontrowersje ze względu na komponent niebezpiecznej dla dzieci edukacji seksualnej. Oznacza to, że funkcjonuje tutaj zasada przeciwna do lekcji religii, która organizuje się na życzenie rodziców. Rezygnację, o której mówimy, rodzic albo pełnoletni uczeń musi złożyć do 25 września. Przedmiot ma być organizowany w grupach maksymalnie 24-osobowych z możliwością łączenia różnych klas. Nauczyciel prowadzący zajęcia razem z wychowawcą będzie musiał przeprowadzić co najmniej jedno spotkanie informacyjne z rodzicami uczniów niepełnoletnich. Będzie na nich musiał przedstawić pełną informację o celach i treściach realizowanego programu nauczania, podręcznikach, materiałach edukacyjnych i ćwiczeniowych oraz o środkach dydaktycznych. Lekcje te nie będą oceniane i nie będą mieć wpływu na promocję ucznia do wyższej klasy. Przypominamy, że rezygnację należy złożyć do 25 września.